Jest sobota, 27 marca, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Konrad Moreno. Czas zacząć losowania gier Lotto. Totalizator sportowy ma już 65 lat i od początku istnienia aktywnie wspiera polskich sportowców. Jest największym mecenasem sportu i kultury w Polsce. Każdego roku Totalizator Sportowy przekazuje fundusze m.in. na budowę i modernizację obiektów sportowych. Ambasadorem jubileuszu jest Robert Lewandowski, jeden z najlepszych polskich piłkarzy. Zanim przejdziemy do losowań, chciałbym poinformować, że we wczorajszym losowaniu Eurojackpot padły 32 wygrane piątego stopnia po ponad 11 tysięcy złotych, a w najbliższym losowaniu do wygrania będzie 165 milionów złotych. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Multi Multi w Łodzi padła wygrana warta 140 tysięcy złotych. Gratuluję, zapraszam na dzisiejsze losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul, bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Wylosowane zostały liczby 36, 13, 26, 32, 27, 38, 44, 48, 30, 10, 69, 56, 25, 54, 17, 4, 64, 1, 15, 35. Liczba 35 jest plusem. W Mini Lotto co miesiąc pada wiele piątek, w marcu jest ich już 26, a najwyższa z nich to ponad 382 tysiące złotych, które padło w serwisie online na lotto.pl. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 7, 29, 42, 37, 33. Żeby zdobyć ćwierć miliona złotych w kaskadzie, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 3, 24, 15, 20, 21, 22, 6, 12, 14, 2, 16, 9. W Superszansie w marcu padły trzy wysokie wygrane, w tym jedna w wysokości 2 milionów złotych. Szczęśliwy gracz zagrał w Ełku. Pozostałych dwóch zwycięzców w Pabianicach i Lublinie wygrało po 100 tysięcy złotych. Oto szczęśliwy numer Superszansy. 3, 7, 6, 6, 3, 0, 0. Gratuluję wygranych. Kolejny numer Superszansy poznamy w jutrzejszym Studio Lotto. W tym miesiącu w Ekstrapensji padły trzy wysokie wygrane. Szczęśliwi gracze wygrali po 5 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na Ekstrapensję. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 25, 18, 28, 14, 33. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 4. W Ekstra Premii można wygrać 100 tysięcy złotych. Aby móc zagrać o taką sumę, należy dopłacić złotówkę do zakładu Ekstra Pensji. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 15, 30, 32, 20, 4. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba 3. Za chwilę przejdziemy do losowania Lotto. Przypominam, że dzisiejsza szóstka może być warta ponad 3 800 000 złotych. Dopłacając złotówkę do zakładu Lotto można zagrać o dodatkowy 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki, zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto liczby wylosowane w Lotto. 2, 31, 46, 25, 38, 34. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 25, 47, 5, 6, 41, 19. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na stronie lotto.pl. Na tej stronie znajdą Państwo informacje, jak grać w gry Lotto online. Taki sposób gry wybrał już ponad 500 000 osób. Jeśli nie ma wśród nich Państwa, warto dołączyć. Zachęcam i życzę wielu wygranych. W wieczornym studiu Lotto to wszystko. A jutrzejsze popołudniowe losowania poprowadzi Agata Jasińska. Życzę Państwu spokojnej nocy. Dobranoc.
Życie jest pełne wielkich chwil. Już od 65 lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.